Mateusz Kaniowski, razem ze mną Kieras i szacuneczek.
Dzień dobry, dzień dobry, <laughs> witam.
Dzień dobry, ale się tutaj odbyło. Za synem trzeba iść w ogień i się zdziwiłem, że aż tak mocno.
No słuchaj, rodzina jest najważniejsza, a syn to już jest, wiesz, najważniejszy w moim życiu, także no on wie, że w ogień bym skoczył, także nie patrząc kto co mówi, kto kim jest, także no trzeba szanować jakby ludzi i to, co robią w swoim życiu.
Okej. Natomiast powiem szczerze, że aż się na to ciekawie patrzyło, kiedy od razu został zbesztany za swoje zachowanie Diablo i od razu zaczął przepraszać.
Tak, cieszę się, że no zresztą Krzysztof podszedł do mnie po panelu, przeprosił, nie wiedział. Ja mówię, no, że nie wiedziałem, że to mój syn, to okej, ale no nie tylko syn gra w gry i jest YouTube, jakby na YouTubie. Gdzieś tam trzeba szanować wszystkich ludzi, ale myślę, że zrozumiał, że powinno się szanować każdego.
To ciekawe, wejść i tak zwrócić uwagę mistrzowi świata w boksie, tak bezpardonowo.
Wiesz co, ja nie podchodziłem do Krzysztofa jako do mistrza świata, tylko do człowieka po prostu. Do kogoś, kto trenuje i chciałbym, żeby szanował freaków, bo oni też ciężko trenują, ja o tym dobrze wiem, bo trenował u mnie i Tuszol, i Patryk, i Wyronek. Ja wiem, jak oni zapierdalali, a Krzysztof im to po prostu zabrał. Zrobił z nich, nie wiem, lewusów, czy... No mi się to po prostu, no kurwa, mi się to nie podoba. Po prostu.
Okej, to jest bardzo fajne, bo takiej sytuacji chyba jeszcze nie mieliśmy, żeby ojciec tak mocno stanął za synem. Natomiast ja wiem, o co chodzi, ale bardzo mnie to ciekawi, jak to zostanie wyjaśnione widzom, o co chodziło z tym, że możemy się zmierzyć, ale nie w klatce.
No normalnie, no tak jak tu stoję. No bo po co mi rękawice, nie?
Czyli była gotowość, że w razie czego...
Nie no, słuchaj, no może nie, ale bo mówi, to załóżmy rękawice, się sprawdźmy, a ja powiedziałem, że nie będę zakładał rękawic, możemy to zrobić, no tak jak tu stoję po prostu.
Czyli była gotowość na solóweczkę z Diablo Włodarczykiem.
Nie, <laughs> nie łamię za słówka, słuchaj.
No trochę tak, trochę tak. Ale była, była.
Nie, ale po prostu dla mnie nie by było trzeba, to nie ma problemu, ale wiesz, jakby nie mam zamiaru robić tu patologii i się bić z kimkolwiek tu jakby, bo to nie to miejsce i
Jakby trzeba było. Wydaje mi się, że właśnie w ten sposób uzyskuje się tytuł Gigaczada. Tak jest. Natomiast jest obok nas drugi gigaczad, który jest tak określony przez internautów, czyli Dawid Załęcki. I to się między wami bardzo wystopowało właśnie przez ten wjazd w Diablo.
no szkoda, że tak to wypadło, mało żeśmy porozmawiali jakby z Dawidem, mało żeśmy, wiesz, rozmawialiśmy, ale no No co zrobić, no są sprawy ważne i ważniejsze.
Tak, rozumiem, że tu jest szacunek wzajemny?
Nie, no tak, no nawet nie ma dwóch zdań. Słuchaj, rozmawiałem dzisiaj z Dawidem, nawet z pół godziny sobie pogadaliśmy, byliśmy na zdjęciach, też tak siedzieli sami z Denisem. Ja chyba jako jedyny tam usiadłem z nimi, też gadałem, bo wiesz, no oni są w obcej federacji, nikogo nie znają, a ja jestem generalnie, no lubię pomagać jakby. Tam pogadaliśmy sobie, widziałem, że jest okej.
Dobra. Jak oceniasz walki Dawida wcześniejsze?
Nie, no dobrze chłop, no słuchajcie, no ten remis mi siedzi w głowie właśnie, nie?
Remis z Tomkiem Sararą świadczy.
Reszta walk, no wiadomo, wygrał z Alanem, no Alan trochę był w innej formie niż teraz, bo no teraz by była ciekawa walka na pewno Alana z Dawidem. Nie wiem, czy by sobie poradził, chociaż podobno Dawid mocno kopie.
Nie no, pierwsza runda tam był knockout, 3 knockdowny.
Ale to kiedy to było?
No z rok temu.
Zobacz, no właśnie, zobacz jaką Alan zrobił formę do Patryka już i z Wiewiórem, zobacz jaka była walka.
2 lata. Znaczy, wydaje mi się, że akurat Alan jest takim specyficznym zawodnikiem, że jak się kogoś nie boi i w cudzysłowie nie szanuje, to się bije, ale jak jest przestraszony, to od razu się gubi.
No może tak, ale to i tak nie ujmując Alanowi, myślę, że ciekawa była walka na pewno.
Dobra, czy patrząc na to, że jednak walczy z młodymi kotami, takimi jak Labryga, Wielki Bu, czy właśnie ta walka z Tomkiem Sararą, który wciąż jest na tej takiej bardzo wysokiej formie, czy na taki debiut oficjalny, to jest dobry przeciwnik?
Kurczę, czy dobry? To chyba tak, no słuchaj, no mam jakby wyzwanie, no nie oszukujmy się. Mam cel, trenuję codziennie, są dni, gdzie trenuję 2 razy dziennie. No żeby sprostać Dawidowi. No ale też mam
Formę.
dwie ręce, tak jak Dawid, tak. Także no myślę, że będzie ciekawa, ciekawa walka, fajna bitka. Ja też wiem po sobie, że jak dostaję, to nie odpuszczam. No musi ktoś mnie znokautować, żebym nie walczył. No tak jak Bandurski, no Patryk, no, a Patryk też tak samo.
Kurde, jaka duma, nie?
No nie, no tak. No.
<laughs>
Także jest okej, nie?
Powiem szczerze, że bardzo mnie to też bawiło, jak tam poleciał taki tekst, że Adamek jest dużo lepszym zawodnikiem od ciebie, bo ja miałem wrażenie.
Ale co, ale znaczy się, no w moim odczuciu na pewno, nie tylko...
Znaczy nie o to mi chodzi, bardziej mi chodzi o to, że tam była duża ofensywa, a w kierunku Diablo to było takie ciągle wycofywanie się z tego, nie?
No wiesz co, może przemyślał chłop, że źle powiedział, no nie wiem, no. Ale myślę, że nabrał pokory, jeśli chodzi o friki. I mam nadzieję, że będzie szanował tych chłopaków, którzy chodzą na salę, podnoszą umiejętności, chcą podnieść umiejętności swoje w sportach uderzanych i to trzeba doceniać. Odchodzą od komputerów, od swoich zajęć jakby i wiem na pewno, że ciężko trenują.
Okej, jeżeli chodzi o Dawida Załęckiego, to jego bardzo mocną bronią były zawsze kopnięcia. Tutaj macie je usunięte. Czy gdyby były te kopnięcia, to szanse by drastycznie zmalały?
Nie, no raczej to bym nie miał szans, słuchaj, ja już mówiłem, że ja nigdy nie kopałem, no, a uczyć się No kopać, no jaki to ma sens, dajmy dobrą walkę, mam nadzieję, że damy dobrą walkę bokserską na małych rękawicach, bo to jest bardzo ciekawe.
Przy kopnięciach?
Ale dla Dawida zrobiłem limit wagowy 93 kg, a nie 90, bo ja zaczynałem, już powtarzałem to, zaczynałem od 88 kg, jak się dowiedziałem, że mam walkę. Muszę iść do góry, zobacz, minęło 7 tygodni, ja dopiero przytyłem 2,5 kilo. Wiadomo, że jakbym chciał, to bym przytył, <laughs> ale to nie o to chodzi, nie tędy droga. No idzie mi to mozolnie, no muszę chociaż wiesz co, dorównać jakby sile Dawidowi.
Dużo też osób od razu, bo wiadomo, jak to działa. A tak w ogóle, to zacznijmy od początku. Walka ta została właśnie w komentarzach po naszym wywiadzie, po tym jak...
Tak, jak Patryk walczył z Tomaszem chyba.
Tak, to po naszym wywiadzie wspólnym ludzie od razu zaczęli pisać, że Crazy kontra Kieras, że to była walka i tych komentarzy był cały wysyp. Ale teraz, jak już ogłoszono tą walkę, to ludzie chcieli zobaczyć 2 na 2. Czy istnieje taka możliwość?
Nie, kurczę, wiem, że nie będę mówić nigdy, ale tu mogę powiedzieć, że nigdy do tego nie dojdzie. Mówiłem na panelu, że no nie dojdzie do tego, bo no ja bym nie, zależy, pewnie te zasady były, że jeden odpada, dwóch bije jednego.
Okej.
Nie wyobrażam sobie, żebym ja odpadł, a Patryk by został sam, ja bym dostał furii. No nie, no musiałbym skoczyć przez klatkę, no nie wiem, przegryzłbym ją, no nie da się tak, rozumiesz, nie da się, po prostu się nie da i unikamy tego. Ja myślę, że Patrykowi będzie ciężko oglądać, jak się bije, aczkolwiek już widział, wiesz, nieraz jak się bije. Także...
Jakaś najciekawsza historia wspólna?
Nie, <laughs> żadna.
Dawid mi mówił.
Słuchaj, żadna, żadna.
Dawid jak wchodził we Freak Fight i go pytałem, to mówił mi.
A to Dawid niech sobie mówi, ja nie mówię. <laughs> Nie pamiętam. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za wywiad i cieszę się, że się widzimy.
Dziękuję, cześć, pozdrawiam.